Dzień dobry, witam. A co dzisiaj będzie nas czekać w dzisiejszym zdrapywaniu? A oto są zdrapki, które właśnie przygotowałem i właśnie chcę się z Państwem tutaj podzielić, czyli wspólnie w sumie wydrapmy je, zajrzyjmy co kupując właśnie taki zestaw, czyli osiem zdrapek po pięć złotych, do tego jedną wielgachną zdrapeczkę za trzy dychy można wyszarpać od lotto. Widzowie, zapraszam z tego miejsca na film teraz. Ok, kochani, a to jest taras z widokiem na Francję, czyli na wieżę Eiffla i do tego zdrapki. Czy życie może być piękniejsze? Widzowie, to co, bierzemy się do dzieła, czyli ja w tej chwili odkrywam pierwszą zdrapeczkę i na dzień dobry mamy serce, czyli z całego serca zapraszam jeszcze raz wszystkich na ten film, żeby się działo. I po serduszku mamy koronę, czyli mając wielkie serce, korona sama się nałoży na głowę. Czyli ta zdrapka nam to w tej chwili powiedziała. Czyli miej serducho, a będziesz nosić koronę i tak ma być. Do tego będzie kasa w sejfie, widzowie. I będziemy zajadać się ananasami. Banki będą nam do kolan spadać i zobaczcie, wszystko będzie po drodze. Nawet na końcu arbuz, tylko nie wygrana. I to był właśnie początek. I teraz mamy drugą zdrapencję. A ta zdrapka to jest również za pięć złotych. Jest to różowy diament. I uwaga, to są pierwsze liczby tutaj wygrywające. Widzowie, to co ja zaglądam. Zaglądam niżej. I mamy dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, osiemnaście i czternaście. Do tego jest dwadzieścia cztery. Jest dwadzieścia sześć, której nie ma, dwadzieścia jeden również nie widzę, dwadzieścia osiem było blisko i sześć również nie ma. Widzowie. Proszę bardzo.
Z tarasu z Francji, Askier i w niej trzy identyczne symbole. To, co nas interesuje. Proszę bardzo. I takie oto symbole. Podkowa, jest piłka, a siódme moneta, czyli ta zdrapencja również sobie odpuszcza. Może innym razem. Widzowie, nie uwierzycie, ja już sięgam po następną zdrapkę. Jest to duży lotek, a w nim, uwaga, takie oto wygrywające liczby. Tak to wygląda. I pierwsza jest dwójka trafiona, dziewiątka, dycha, piętnaście, trzydzieści trzy. Dobra, i druga gra jest dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści i prawie, czyli dwie liczby były. A trzecia gra daje nam dwadzieścia siedem, od razu wysoko dwadzieścia osiem, na pewno jest trzydzieści, jest. Czy będzie cztery? Już nie będzie. Dobra, jest gra czwarta, jest osiem, jest osiemnaście, dwadzieścia dwa i niestety. A gra piąta, dwójka, dobrze, trójka, czwórka, trzynaście i trzydzieści, czyli dwie liczby. Dobra. Jedynka, szóstka, siódemka, niestety trzydzieści i już więcej nie będzie. Czyli również, również ta zdrapka sobie odpuszcza V i Q. Widzowie, proszę bardzo, ekstra pensja, nawet to pasuje pięknie. I to jest zdrapka z numerem dwadzieścia trzy, a to są wygrywające liczby, proszę Państwa. Mamy dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, jak i jeden. A więc takich oto liczb szukamy niżej. Czyli trzeba takie wydrapać i zaczęło się od dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia jeden, siedem, dwadzieścia cztery, pensja, jeden, jest jeden i jest tym samym pierwsza wygrana, czyli pierwszy zwrot. Jest to całe pięć złotych, osiem i na końcu mamy trzydzieści trzy, czyli tu zdrapeczka dała wygrać i kontrolne widzimy, zgadza się, czyli tą na lewo zdrapkę, widzowie. I proszę bardzo, czyż to nie wygląda cudownie?
A w bonusie wiśnie i wygrywające liczby. To są wygrywające liczby. Jest ich cztery. A w twoich liczbach, uwaga, pierwsza trzynaście, trzydzieści siedem, blisko trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i niżej jest trzydzieści dziewięć. Uwaga, drapiemy dalej, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i ostatnie siedem, czyli tym samym zdrapencja na prawo. Wyskakuje tutaj morze kasy. Chyba to morze kasy z tej wieży Eiffla chce spaść. Zobaczymy, czy to będzie w tej zdrapce. Czyli mamy dwa, dwanaście, jedenaście i dwadzieścia pięć. To są szczęśliwe liczby, a pierwszą liczbą, którą wydrapię właśnie jest trzy. Do tego jest osiemnaście, trzydzieści sześć, dziewięć, dziewiętnaście. Nie może być. Następnie mamy dwadzieścia sześć, było blisko, trzydzieści cztery za wysoko, trzydzieści pięć i trzynaście obok. Czyli zdrapencja na prawą stronę. Widzowie. I proszę bardzo, na stół dumnie wskoczyła zdrapka za pięć złotych, zielona kasa i to jest właśnie ostatnia zdrapka za pięć złotych, a w niej oto takie wygrywające liczby. I w twoich liczbach pierwszą liczbą jest dwadzieścia siedem, trzydzieści do tego, trzynaście, trzydzieści jeden, dziewiętnaście. Niżej mamy, uwaga, osiemnaście, trzydzieści dwa, sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć i jeszcze niżej dwa, niestety czternaście, nie za bardzo, dwie trójki, szesnaście i trzydzieści sześć. Zdrapka się rozpędziła, ale niestety nic nie było, widzowie. Hmm. Wielka krzyżówka numer sześć. Hmm, hmm, hmm. To co? Ja tu odgarniam pierwszą, pierwszą literkę, widzowie. I mamy literkę C. I za chwilę będzie wiadomo coś więcej. A jakby było w razie czego pięć słów, czy tu trzy, to ja się od razu odzywam. Widzimy się za chwilę. Ok, kochani, właśnie tutaj przed chwilą literka D była. Kilka tam dało, ale niestety dało słówek, ale niestety nic się nie otworzyło. W zielonym mamy Boa, Ada, czyli dwa słówka z tego co pamiętam. Pyza w czerwonym. I chyba więcej nie ma. Widzowie, zaglądamy następne słówko. Jest to, jest to L K. Czy już tu widzę w bonusie nie ma L-ki. I w czerwonym Jest tu L K. I uwaga, jest L K i tym samym jest klacz, klacz i pyza, czyli dwa słówka są, widzowie. Sprawdźmy jeszcze L-kę do końca. Czyli tutaj nie ma, czy jest szansa w czerwonym? Zobaczymy, jeszcze dwie literki. I w zielonym patrzymy L-ki. Czyli tak to wygląda. Tu jest boa na pewno. I literka L. Tu jest jedna. I tu widzimy M brakuje. Dobra, zaglądamy dalej i literka L. Dobra, chyba nie widzę, czyli tu nie było, dobra. Czyli następna literka, a po L C mamy, uwaga. Dobra, czy jest to J? I literka J. Proszę bardzo. Tu widzimy J. J. Dobra, chyba nie ma. A co na to czerwone pole? Literka J. Tu jest jedna J. I to wszystko. Brakuje R. A R na pewno nie było do tej pory. Tak, nie widzę R. I, a jest tu J jeszcze. Mamy J, ale nie ma R. Dokładnie. To co, ostatnia literka w tej oto krzyżówce i uwaga, mamy W. Czyli bonus. Jak to wygląda W? Czyli N. Niestety nie wpadło. O, teraz będę lepiej widział. Czyli N nie wpadło. V nie ma. E też nie ma. I R. R też nie ma. Czyli bonus odpada. Widzowie, A czerwone pole decydujące, czy tu będzie W i jakieś słowo na W. Tu widzimy W, ale czy jest E? Nie, E nie było również. Czyli niestety skończyło się tu na dwóch słowach, a z tej strony, o, cicho, tu jest. Mamy Litwa, Boa, Ada.
Hmm. E nie ma. A tu widzę S podwójne. E nie ma, dobra. Czyli W. Skręcamy dalej W. Tu widzę W. I mamy W. Czy jeszcze jest gdzieś W? Mm-mm. Tu widzę W, ale nic nie daje. E nie ma. M. M również nie było. Dobra, R. R nie ma. Widzowie, wychodzi na to, że chyba krzyżówka pusta. Sprawdźmy kontrolne. I mamy G, i A, i B. Czyli to by się zgadzało, ta zdrapka również na prawą stronę. A dzisiaj udało się wielce wydrapać zwrot pięć złotych i reszta zdrapek na minus. Tak też bywa lotto w formie, widzowie, ale to nic nie zmienia. Oczywiście mamy jak najbardziej fajny dzień. Ja sobie z tego nic nie robię. Zabawa to zabawa. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w następnych filmach. Hej!